Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom w kolejnym cyklu Co w Rosji? Co się stało? ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow skrytykował globalny system finansowy na szczycie BRICS, oświadczając, że zaufanie do dolara amerykańskiego zostało podważone. Używanie dolara jako broni do kary podważyło zaufanie do amerykańskiej waluty. Obciążenie długiem szybko rośnie. Od dwa tysiące jedenastego roku liczba krajów o wysokim zadłużeniu wzrosła z dwudziestu dwóch do pięćdziesięciu dziewięciu. W U S A dług narodowy osiągnął trzydzieści siedem bilionów dolarów. Sytuacja wymknęła się spod kontroli, powiedział Ławrow. Według niego właśnie pandemia pogłębiła kryzys, a sankcje przyspieszyły fragmentację światowej gospodarki. Kraje rozwijające się wydają teraz więcej na obsługę długu niż na inwestycje w rozwój. Militaryzacja kraju zainicjowana przez szefa niemieckiego rządu Friedricha Merza otwiera puszkę Pandory, tak oświadczył przewodniczący Komisji do Spraw Polityki Informacyjnej Rosji Aleksiej Puszkow. Senator zauważył, że w Niemczech już słychać apele o broń jądrową. Podczas swojego przemówienia w Bundestagu lider frakcji C D U S C S U Jens Spahn zażądał, aby Niemcy miały dostęp do potencjału nuklearnego Francji lub Wielkiej Brytanii. Zdaniem senatora Rosji militaryzacja Niemiec trzy zero w ślad za cesarskimi Niemcami i trzecią Rzeszą otwiera prawdziwą puszkę Pandory. Według danych R I A Nowosti liczba zarejestrowanych noworodków w Rosji przekroczyła jeden milion od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Według informacji odnotowano ponad milion pięćdziesiąt siedem tysięcy zgłoszeń urodzeń. Chłopcy to pięćdziesiąt jeden przypadków, dziewczynki w czterdziestu dziewięciu procent. Ponad siedem i trzy tysiąca urodzeń to bliźnięta, a średni wiek matki wynosił dwadzieścia dziewięć i dwa lat. Podział według kolejności urodzenia: pierwsze dziecko to trzydzieści dziewięć procent matek, drugie trzydzieści dwa procent, trzecie osiemnaście procent. Minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow spotkał się z premierem Wietnamu na szczycie BRICS w Rio de Janeiro. Zastępca szefa rosyjskiego M S Z Aleksandr Gruszko powiedział agencji Izwiestia, że w Europie rośnie liczba zwolenników dialogu z Rosją. Według dyplomaty obecnie politykę Unii Europejskiej ustala agresywna większość. Jednocześnie odnotowujemy coraz więcej trzeźwych głosów. Widzimy, że wiele sił politycznych w Europie, w różnych krajach, w tym na przykład w Niemczech, doskonale rozumie, że brak dialogu z Rosją jest sprzeczny z interesami tych krajów i pogarsza sytuację bezpieczeństwa. Prawie połowa Rosjan, czterdzieści siedem procent, kupuje drugie mieszkanie blisko pierwszego, by dzieci, rodzice i dziadkowie mogli mieszkać obok siebie, wynika z ankiety Level Group. trzydzieści cztery procent już mieszka w tym samym kompleksie co rodzice, osiemdziesiąt pięć procent wskazuje, że główną motywacją jest bliski kontakt z rodziną. Jedna siódma chce zapewnić wsparcie, a dwadzieścia pięć procent podkreśla pomoc przy wnukach.
Rosja jest bliska wystrzelenia tysiąca rakiet i dronów dziennie w kierunku Ukrainy w związku z rosnącą produkcją sprzętu wojskowego, donosi The Telegraph. Rozwijający się rosyjski przemysł zbrojeniowy, wspierany przez rozbudowę fabryki rakietowej w Wotkińsku i szybko rozwijające się łańcuchy dostaw, mogą wkrótce umożliwić Rosji wystrzelenie tysiąca rakiet i dronów w ciągu jednej nocy. W artykule twierdzi autor, że rosyjski przemysł zbrojeniowy rzekomo przy wsparciu chińskich firm gromadzi wystarczającą liczbę broni, aby wytrzymać co najmniej dwa lata konfliktu. Ponadto, jak pisze gazeta, produkcja bezzałogowych statków powietrznych wzrosła o siedemnaście procent w samym maju. Deputowana Partii Komunistycznej Anżelika Glaskowa przedstawiła Dumie Państwowej projekt ustawy o upamiętnieniu Włodzimierza Lenina. Odpowiedni dokument opublikowano na stronie departamentu. Projekt ustawy zawiera klauzulę zakazującą likwidacji i zmiany nazw obiektów związanych z pamięcią radzieckiego przywódcy. Władimir Putin najwyraźniej próbuje zwiększyć rekrutację ochotników wśród rosyjskiej ludności, co prawdopodobnie ma związek ze spadkiem poparcia społecznego dla wysiłków Kremla, podaje Instytut Studiów nad Wojną. Putin w niedzielę odwiedził forum Wszystko dla Zwycięstwa zorganizowane przez Front Narodowy w Moskwie. Jest to koalicja polityczna organizacji pozarządowych i partii politycznych wspierana przez władze Ministerstwa Obrony, na czele której stoi głównie partia Putina Jedna Rosja. Prezydent U S A Donald Trump powiedział, że jego administracja bardzo pomaga Ukrainie, broniąc swojego podejścia do trwającej wojny. Pomagam Ukrainie, bardzo jej pomagam, powiedział Trump dziennikarzom w Waszyngtonie. Użycie terminu aneksja w odniesieniu do Krymu, a także czterech nowych regionów, które znalazły się pod kontrolą Rosji w trakcie specjalnej operacji wojskowej, jest niewłaściwe i niedopuszczalne, powiedział Siergiej Ławrow w wywiadzie dla węgierskiej gazety. Dyplomata podkreślił, że zgodnie z prawem międzynarodowym na Krymie, w Sewastopolu, U R L i D R L oraz w obwodzie zaporowskim i chersońskim odbyły się referenda, w których wiele osób opowiedziało się za przystąpieniem do Rosji. Ataki ukraińskich dronów i wstrzymanie ruchu lotniczego na trzech rosyjskich lotniskach kosztowały linie lotnicze trzy i dziewięć do pięciu i dziewięć miliardów rubli tylko pierwszego dnia. Eksperci szacują, że w ciągu dwóch dni straty mogą sięgnąć dziesiątek miliardów rubli. To kolejny cios dla rosyjskiego sektora transportowego wrażliwego na zakłócenia i brak dostępu do zachodniego wsparcia technologicznego. Śmierć Romana Starowojta to kolejny epizod, który ukazuje złożone mechanizmy władzy, odpowiedzialności wewnętrznych napięć w rosyjskim aparacie państwowym. Oto kluczowe wnioski. Kim był Roman Starowojt? Kariera technokratyczna, wykształcenia inżynier. Karierę rozpoczął w biznesie, a potem przeszedł do administracji publicznej. Pełnił między innymi funkcję szefa Rosawtodoru i wiceministra transportu. Gubernator obwodu kurskiego w latach dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego czwartego, nominowany przez Kreml, związany z Jedną Rosją, choć bezpartyjny.
Popierał działania wojenne na Ukrainie, zorganizował samomobilizację i wspierał budowę umocnień granicznych, na przykład Zęby Smoka. Cień korupcji. Fortyfikacje miliard rubli. Budowa obiektów obronnych na granicy z Ukrainą pod jego nadzorem została objęta dochodzeniem. Zastępca Starowojta Aleksiej Smirnow został oskarżony o przywłaszczenie jeden miliarda rubli z budżetu. Minister transportu przez czternaście miesięcy. Nominacja maj dwa tysiące dwudziesty czwarty miał być częścią nowego etapu w polityce transportowej. siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, dzień po paraliżu rosyjskich lotnisk w wyniku ataków ukraińskich dronów i po wycieku amoniaku w obwodzie leningradzkim. Pieskow zaprzeczył, jakoby przyczyną odwołania była utrata zaufania, ale brak jednoznacznych powodów i moment ogłoszenia decyzji wskazują na kryzys polityczny. Samobójstwo, wersja śledztwa. Ciało odnaleziono obok Tesli w krzakach w obwodzie moskiewskim. Oficjalna wersja samobójstwo, choć niektóre media i analitycy nie wykluczają przymusu lub samobójstwa wymuszonego. Myślę, że to jest ważne, bo to symbol upadku jednego z kluczowych technokratów systemu Putina. Śmierć połączona z aferą finansową i wojskową, a także dymisją w atmosferze kryzysu infrastrukturalnego może wskazywać na czystki lub walkę frakcyjną. Psychologiczny przekaz do elity, bo nawet lojalność, Starowojt był wierny narracji wojennej, nie chroni przed odpowiedzialnością lub kozłem ofiarnym. Rano ósmego lipca siły bezpieczeństwa wkroczyły do siedziby elektrycznych sieci Armenii w Erywaniu, firmy należącej do aresztowanego rosyjskiego biznesmena Samwela Karapetjana. Jak podała rzeczniczka firmy, nieznani funkcjonariusze w mundurach nie wpuszczają pracowników do budynku, a szczegóły działań nie są znane. Średnio Rosjanie chcą zarabiać sto czterdzieści sześć tysięcy rubli miesięcznie, co stanowi prawie półtora raza więcej niż oficjalna średnia pensja w kraju. Tak wynika z badania Uniwersytetu Finansowego przy rządzie Federacji Rosyjskiej. W badaniu wzięło siedem tysięcy osób z trzydziestu pięciu miast w Rosji. Według badania mediana pożądanego wynagrodzenia wynosiła sto dziesięć tysięcy rubli. Dla porównania według Rosstatu w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego przeciętne naliczone wynagrodzenie w Rosji wyniosło dziewięćdziesiąt siedem tysięcy trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy rubli. W pierwszym kwartale dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta pięć rubli. Najwyższe oczekiwanie odnotowano w Machaczkale dwieście trzynaście tysięcy rubli, Chabarowsku sto osiemdziesiąt osiem, Moskwie sto osiemdziesiąt pięć tysięcy i sto siedemdziesiąt pięć tysięcy rubli w Petersburgu. Spada sprzedaż alkoholu w Rosji, podaje Interfax, powołując się na dane rosyjskie. W pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego piątego roku sprzedaż alkoholu bez piwa, cydru i miodu pitnego wyniosła siedemdziesiąt trzy i dziewięć miliona dekalitrów. Największy spadek dotyczy napojów niskoalkoholowych, aż dwunastokrotny. Wódki sprzedano o dziesięć i dziewięć procent mniej. Wzrosła za to sprzedaż win gronowych dwanaście i cztery procent, musujących osiemnaście i pół procent, win likierowych kupiono mniej o dziewięć i sześć procent.
Równolegle trwa dyskusja o odbudowie izb wytrzeźwień i liberalizacji sprzedaży produktów z alkoholem. W Rosji w Dniu Rodziny Miłości i Wierności uruchomiono wersję pilotażową nowego serwisu randkowego Polubli. Platforma jest pozycjonowana jako narzędzie łączące technologie cyfrowe i tradycyjne wartości w celu znalezienia partnera i stworzenia poważnego związku. To ma być alternatywa dla istniejących aplikacji, które ich zdaniem są nastawione na ilość interakcji, a nie na jakość. Ta aplikacja ma rozwiązać dwuklutzowy, dwa kluczowe problemy: braku wiedzy na temat budowania zdrowych relacji i trudności ze znalezieniem partnera o podobnych poglądach na życie, przekonują Rosjanie. trzydzieści jeden i osiem procent Rosjan popiera powrót zagranicznych marek, głównie ze względu na ich jakość i różnorodność. trzydzieści dwa i jeden procent opowiada się za częściowym powrotem, zwłaszcza marek technologicznych i medycznych. osiemnaście i sześć procent obawia się, że powrót Zachodu zaszkodzi rosyjskim producentom. Liczba kobiet odmawiających przerywania ciąży wzrosła w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku do niemal dwudziestu pięciu procent, podała rosyjska wicepremier Tatiana Golikowa. Dzięki temu uratowano około czterdzieści dwa tysiące istnień ludzkich. Wzrosła też liczba zapłodnień in vitro o dwadzieścia siedem procent w ciągu ostatnich pięciu lat, informują Rosjanie. Prezydent Władimir Putin nazwał wsparcie dla rodzin wielodzietnych priorytetem. Jego słowa zostały zacytowane na stronie Kremla. Wsparcie dla dużych i silnych rodzin z wieloma dziećmi jest naszym absolutnym priorytetem strategicznym. To kwestia przyszłości narodu rosyjskiego. Dlatego w tej dziedzinie ważne jest dla nas, aby nadal skutecznie budować środki polityki demograficznej, gospodarczej i społecznej. Cóż, tak zauważył, zwracając się do uczestników festiwalu ślubnego Rosja łącząc serca. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia jutro.